Cześć, siemaneczko, z tej strony Silent i witam was w grze War Thunder. A ze mną w War Thunderze jest...
ElerowskiPL.
No, więc to tyle z przywitania, możemy zaczynać grę.
Tak.
No i gramy, no.
Dobra, teraz...
Zręcznościowe bitwy powietrzne?
Tak, tak.
Dobra, no to zmieniaj na USA.
Będziesz przycinał, tak?
No. Ale to już jutro. No dzisiaj to nie dam rady. Może kawałek dam. Gotowy, gotowy.
Topy buje po prostu. Naciskam gotowy.
I zaczynamy grę.
Tak, zaczynamy. Dołączamy do rozgrywki zręczność bitwy powietrzne na Korsuń. Atak.
Atak na cele naziemne.
Tak.
Wezmę sobie jakiegoś myśliwca.
Tak. Dobra.
No. Bombowce tutaj to są tak średnio potrzebne, bo to nie są atakowanie bazy.
Czyli to trzeba mieć jakieś szturmowce. Ja już schodzę trochę niżej, żeby innych zaatakować.
Ja wrócę, bo nie chcę być świeżym mięsem armatnim.
Okej.
No. Polecam tą taktykę.
Okej.
I pikowanie było.
Lecimy jeszcze coraz bliżej już cel.
Rozbił się, co jest?
No i już go zniszczył. Dobrze. Lecę do innych.
O kurde, ktoś strzela, no. Zastrzelili mnie.
No to źle.
Słaby początek.
Dobra. Tak.
<laughs> Mogło pójść lepiej, dobra, wezmę te niedocenione bombowce.
O, miałem laga. Prawie... Ktoś mnie atakuje, dobra, zginąłem. Nie, pilot nieprzytomny. Nie zginął.
Kurde, torpedę wziąłem.
Jakiś Mexus, czy... Jakoś tak widzę.
Torpeda na ląd. Najlepszy. Nie!
No.
Zniknął mi.
Dobra, już lecę innym samolotem.
Jest za mną. Zrzucam bombę.
Lecę do ciebie.
Torpedę.
Tylko w ogóle zniszczyć. Za szybki dla mnie. Nie atakują tego samolotu.
Rozbicie.
Dobrze. A.
Jak się lata?
Dobrze, jestem już blisko ziemi. Tam lecę polować ludzi.
O, nie jest to sprzyjająca gra dla nas.
Tak.
<laughs> Najgorsi jesteśmy.
Druga wojna światowa jest. Już lecę do kogoś, tam atakuję.
Fokusują się na nas.
O nie, rozbicie mam.
O. Ojejku, może bym tam nie leciał.
Tak dobry samolot straciłem. Teraz jakiś rezerwowe można powiedzieć.
O.
Słabo. A jestem w.
Strzelają do mnie. I przerwę ognia.
Jeszcze nikogo nie zniszczyliśmy. Ale nas tak rozwalają.
Trafienie.
Dobra.
Lepszy, skrętny.
Wróg przejął inicjatywę. Zaatakować wojska nieprzyjaciela.
O, ogon oderwany.
Lecę w dół, lecę. Już chcę zaatakować jakiegoś paka szybko. Chcę mnie zniszczyć.
Kurde.
Może się...
Może zagramy następną grę czołgami.
Okej.
Co jest?
Ile tobie samolotów jeszcze zostało?
Jeszcze jeden.
Mi też. Bo my mamy gorsze samoloty.
Nie wiem, skąd strzela. Olej przeciek, kurde.
Nie wiem, kto to wie, może w następnej rundzie byłoby lepiej, jakbyśmy grali.
A, samolot spłonie. No lepsze samoloty mają, no.
No tak.
Nawet chyba jeden miał rakiety już.
No to... No.
Chyba rakiety. Może to bomby były, nie widziałem. Dokładnie. Sobie flary wypuszczę.
O, trafienie pierwsze.
Bardzo dobrze.
No takim słabym samolotem rezerwowym to nic nie zrobię. No. Tamte te dobre straciłem.
Mój też jest rezerwowy.
Przed to. No. Tutaj widzę. O tutaj widzowie, patrzcie, się dobrze gra. No.
Samolot zniszczony w końcu.
Udało się.
Łe, jak się jeszcze zderzymy.
Nie, bo mnie ktoś chce zniszczyć. Dobrze, tak.
Ciach, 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 ciach.
Oj.
Drugi.
No pierwszy to...
Trochę ukradłem killa.
No.
Ale co tam? <laughs> Już mam dwa zniszczenia. Ale i tak to nie jest jeden z najlepszych meczów.
No.
Było lepiej.
Ktoś mnie chce znowu zniszczyć?
A może jednostki zniszczy?
No nikt nie chce.
O panie. Zderzyłem się z nim. Ajajaj. Będę cię oglądał. A. Ale się kopcisz. Ci chyba wycieka.
A no, ucieka.
No. Jest straszny czarny dym. A i koniec gry. Przegraliśmy.
Tak.
No. Jeszcze jeden mały paseczek się przesunie i koniec. Myślałem, że jak pierwsza nagrywka to wygram, ale...
Ja też tak myślałem.
Przegrana. Nowe doświadczenie.
No. Misja nieudana.
No jeszcze, no ledwo byśmy wygrali. To co widzowie, widzimy się w kolejnej grze, tym razem zagramy czołgami dla odmiany. Może będzie lepsza gra. To jak? Czołgi teraz?
Tak, tak, tak.
No.
Zmieniaj na armię.
Tylko też może być trochę ciężko. Ten Su-76M ma 2 punkty. Trochę ciężko się gra.
Właśnie.
No ale jak odblokujemy T28 będzie lepiej.
Ach, te 28 to gigant.
No. Oto są <laughs> jego wielkie rozmiary.
A ile tobie zbiera, ile jeszcze tobie brakuje na te 28, bo mi 2, 6 tysięcy.
Chwila.
No.
Brakuje 6323 punkty.
No to pięknie.
No, te T28 wygląda jak zwykły czołg, ale jest gigantem w grze. Podobny gabarytowo do Mausa.
Prawie się nie da.
Dobra, jestem gotowy, możemy zaczynać.
I zaczynamy. Obyśmy tym razem wygrali.
Zaczynaj.
A jak pustynna mapa otwarta.
Super.
No, ja nie wiem, czy takie super.
No.
Jesteś na widoku w każdym miejscu.
No.
4, 3, 2, 1. Zaczynamy.
Ja ci poleciałem po lewej stronie i się przebić czołgiem.
No, można, ale tam jest otwarty teren strasznie. Ja skręcę w prawo od razu. Bo nie chcę być pierwszym zabitym.
O, widzę ciebie.
Też cię widzę. Wziąłeś niszczyciela, widzę.
Tak, niszczyciela.
Jeszcze trochę i będziemy mieli o wiele lepsze czołgi.
Tak. Już po te 28 to się zacznie, już rozgrywka.
No. Tędy nie przyjadę, ale drift.
Ulala. No.
Już myślałem, że się jakoś zachowałem. Czy coś. O kurde.
Piłem sobie.
Ajajaj, no.
Już widzę jakiegoś tutaj wroga.
Zniszczony. O kurde. Ja go tutaj nie widzę. Trafienie, pancerz się przebity.
Tak, nie.
Zniszczona.
Asysta, dobra, asysta.
Jest ale ślepy byłem.
Ej, tam ktoś jest, tam ktoś jest, pilnuj. Ale.
Ajajaj, niszczyciel chyba tam jest.
O nie, bo mnie zniszczy, musisz mnie uratować. Nacisnę linka.
Trafienie. Nie, to nie jest niszczyciel. Jakiś angielski czołg.
Musisz mi pomóc, ja już nic nie mogę zrobić, po prostu mogę zginąć.
Ja też za bardzo nic nie zrobię. Gdzie ty jesteś?
No i ty.
Na to obok mnie byłeś?
Przy tobie byłem.
Ja nie widziałem, bo celowałem do angielskiego.
Teraz
Schowam i wezmę samolot. Parkowanie czołgiem.
aha.
Pyk, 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 pyk. A, tylko nie zniszczyć budynek. No, parkowanie idealne.
Przejęli. No.
Trzy bombki.
O, znowu asysta, nie wiem za co.
Włoskim, let's go. Dobra, zmieniliśmy ciąg. Kogo tu można bombardować?
A jestem wyżej niż ty, ale ty dwie osoby zabijesz.
Tego można zbombardować.
No, my wygrywamy teraz.
Dobra, pierwszy poszło. O, ten to się zniszczy.
Jadę po tank. Ja tu się boję właśnie tego jeszcze.
Pyk. Dwie bombki poszły, będzie zniszczony.
A ktoś tam pojedzie, a niech się przewróci.
Jednostka zniszczona.
Tak?
O kurde. Siemaneczko. Krytyczne. Włoski czołg.
Oni bo zaraz mi zniszczą.
No, pancerz uszkodzony. Nie wiem, czy go gonić.
O nie, tu jest jakiś człowiek. Rób lupę.
Jednostka zniszczona.
A, dobra. Nie. No, oni zniszczyli.
Niemiecki ze skałą. O!
Użyj gaśnicy. No jak nie zabili.
Amerykański. O, nie trafiłem go, ale rykoszet.
I został mi ostatni czołg.
Ale to goniemy.
Niech będzie jakaś zamknięta mapa.
O, włoski się wystawia. Puszki. Krytyczne. Dobra. Niemiec trafiony. Amerykanin. Ledwo. Wezmę znowu samolot.
5 osób zniszczyłeś, wow.
Fajne są samoloty.
Tak. I tam ci wzięli.
Musisz mnie osłaniać. Cztery bombki gonią mnie. Strzelają. Manewr omijający.
To ci łatwo zniszczyć kogoś czołgiem. Nie, to jest samolotem. I mnie będą mogli łatwo zniszczyć.
Pierwsza bombka. Paczka dostarczona. Oj, tutaj nie dam rady.
Leci w górę. Dobra.
Gonią mnie dalej, kurde.
Lecę na wsparcie.
Chodź tu, kurde.
Do mnie strzelają.
Paczka druga.
Dobra.
Olej przeciek.
Idę.
Lecą paczki.
Trafiłem jakiś to.
Żyję dalej.
Wreszcie 9 sekund, więc muszę...
Dwa trafienia.
Już tak będę...
Odholuję go.
Cały i zdrowy.
No dostał chyba.
O, mam...
O! Gąsienica urwana.
My wygrywamy.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
No i tutaj wroga widzę. No i widzę. Super czołg mi sam skręcał.
Czy trafię go? Zniszczona, jak? Kolejny.
Ej, no ja nic nie dotykam i czołg mi skręca normalnie.
Trafienie. Rosyjskie są dobre bardzo na początku.
No. A później to w ogóle.
Trafienie. Tylko ale trafienie.
O, stój, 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 czołg.
On się dalej naprawia, czy co jest? Ja po prostu nie odczepił linki holowniczej. Ło, panie.
Twardy jak skała.
Nie.
A.
Niszczyciel. Masz krytykę. Ale dalej może strzelić chyba.
Jak nie pokazali czołgu, który mnie zniszczył. Fajnie. A, już.
O, dobrze, ustaw się.
Patrzymy na Silenta.
Ciach. Zniszczone. Ile tu już killi? 7.
No.
To jest dobry mecz, można nazwać. Ojej, ajaj, za mną są. Namierzanie. Kierowca dostał, ale dalej mogę strzelać. Trafienie. Nie przebiłem go. Zabił mnie.
No. Ile jeszcze czołgów ci zostało?
Nie mogłem go przebić. Ja to jeszcze mam dwa czołgi mogę mieć. Wezmę niszczyciela.
Okej.
Niszczyciel na propsie. No, widzę już ofiary. O, wyceluj, pal.
No i zniszczyłem.
Niszczyciele są bardzo przyjemne.
No.
Aj, schował się gdzieś. Bombowiec wróg.
Możemy przegrać. Nie wiem.
Nie, no wygramy. Chyba że przejmą trzy strefy i tyle.
Tam
Już ich nie odbijemy. Dobra, leci nalot. Trzy mega wielkie, dobre bomby. Zmniejszam ciąg.
ty tam sobie latasz? Ja nie widzę.
Ciach, pierwsza.
O, latasz.
Wyrównaj. Teraz trzecia bomba, paczka. Nie no, na działo przeciwlotnicze nie będę, bo ucieknie. Są szybkie. A poszła bombka, ale nie oberwie.
No i...
Dobra, misja wykonana. Drugie miejsce w drużynie.
No.
To może jeszcze jedna z czołgami?
Tak.
Bo się przyjemnie grało.
Przyjemnie.
Myślałem, że będzie gorzej.
No. Sprawdzę, ile jeszcze mi zostało badań.
Bo są dwa razy lepsi od nas.
Tak, mi zostało 6031 na tobie.
Już patrzę. 4970.
No. Dobra, gotowy. To będzie ostatnia runda w tym odcinku.
U mnie też będzie ostatnia runda.
Dobra.
Bo materiał będzie pewnie za długi. Stalingrad. Całkiem przyjemna mapa. Można się schować pomiędzy budynkami.
Stalingrad. Nie wiem, co to za mapa była.
Taka zimowa z resztkami budynków. Same konstrukcje ich zostały.
A.
Przeładowanie. Ja tu wolę nie przejmować punktów. I drift. O. Ale się tu spieszą. O, Panzer F4.
Ja tam będę między budynkami na swoich środek.
My już gramy z czołgami, które są pośrodku drzewa.
Tylko po środku drzewa.
No pośrodku drzewa już są te czołgi tych wszystkich.
Okej.
No. Środek drzewa genealogicznego, jakby to tak nazwać.
No tak.
No, i to są te już niemieckie. A tu ruskie tu już nie wiem, które to czwarty czołg nasz, nie, trzeci chyba, co kupiliśmy i już jesteśmy pośrodku drzewa genealogicznego u Niemców.
Zwykle Niemcy.
A no mały już.
No.
No, chyba przeciwnik.
Kogoś uderzyłem, niech ma. Jakiś mały mietek przede mną jest.
Dobra, wychylę się, jolo.
Rosyjski nie.
Nie ma. Jadę.
Są to gdzieś. Za tym budynkiem. O kurde. Dostałem.
Zabiję niszczyciela teraz.
O nie! Padnę. Sprzedawał skład amunicji.
No.
No nie założyłem. Wezmę niszczyciela. Ale teraz będą mieli wciry. O, ty też idziesz tym samym.
No, oni są przy punkcie C zresztą.
No i B.
Przy B, C.
BC są już przejmowani przez nich. Dobra, jedziemy razem.
Dobra, chodź do mnie.
A! Jak we mnie wjechał.
No. Wow.
Kurde, przesunął.
No i to prawie.
Jaką prędkością. Dawaj w lewo.
No i...
Jedziemy. A!
No.
Ślizga coś na tym śniegu.
O nie, wjechałem w...
Ej! To jest.
O kurde, odjedź.
Moja gąsienica tknęła w tobie.
No. Ty...
O, tam coś już jest.
O, już, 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 już.
Już coś się pojawia.
Ja polecam tak naprawdę. Uważaj, po lewo, po prawo.
Pamiętaj, że my pancerz mamy trochę stabilny.
No lepszy niż tamto. Niż tamto.
Ten czołg ma tylko dobre działo.
No.
Po prawo mogą być. O, są po prawo. Uwaga. Ja przytulam ścianę.
Nie, no weź. Czołg. Nie zniszczą. Uwaga, się cofam.
Widzę. O, widzę, widzę.
Samolot jest.
Zniszczony. Żyjesz? Żyjesz.
Bardziej hałas po lewej mojej. Pomóż mi.
Jadę.
Strzela i mnie zabił.
Widzę.
Jakiś bastard.
Zniszczony.
Dobra.
O, cofa. Tam jest kolejny. Tylko nie wiem, czy przejdzie przez pociąg. Może przeszło, może nie. To. Może za budynkiem nie poszło.
Trzeba.
Dobra. Straciłem jednego.
O.
Dobranoc. Hehe.
Zrobiłem ścianę.
O, tam kolejny już do mnie celuje.
Dobrali znowu. Niszczyciele są zabawne.
No.
Tak od tyłu. Nieładnie. Dobra, biorę drugiego niszczyciela.
No i przegramy.
No. To już z pewnością.
Jak na pas.
Dobra, wezmę bombowca, ale nie wiem, czy to coś zmieni. Czy nawet zdążę kogoś zbombardować. No ja się postaram. Od razu pikuję. 3 bomby. W miarę dobre. Lecę, lecę.
O, jakaś nagroda.
Mam czas reakcji na spuszczenie bomb. I rozbicie. Dobra. Nieudana misja. Więc to tyle, ludziska. Dziękuję za oglądanie gry War Thunder. Może widzimy się w czwartek, piątek. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Także do zobaczenia. Cześć.